Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.
Dzień dobry, Paweł Skotnicki, prezes Polskiego Stowarzyszenia Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych, właściciel kancelarii finansowej w Szczecinie.
Zaczynamy kolejny podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Dzisiaj będziemy rozmawiali z naszym gościem na temat ubezpieczeń, a także na temat tego, jak rynek ubezpieczeniowy i produkty rynku ubezpieczeniowego zmieniają się na przestrzeni ostatnich miesięcy, miesięcy mocno gospodarczo naznaczonych pandemią koronawirusa. No właśnie, spotykamy się w przededniu rocznicy koronawirusa, bowiem 12 marca pierwszy raz w Polsce oficjalnie ogłoszono wejście w życie obostrzeń koronawirusowych. Wcześniej było to traktowane trochę jako ciekawostka z Azji, a nie jako realne zagrożenie gospodarcze. Z punktu widzenia rynku ubezpieczeniowego, jak ten ostatni rok się zmienił przez pandemię i czy to są zmiany w jednej przestrzeni, czy Państwo widzicie, że horyzontalnie zmienia się wszystko w gospodarce?
To bardzo szerokie pytanie, bo rzeczywiście zmian jest bardzo dużo, poczynając od tego, że nasze życie wywróciło się do góry nogami, nasze poczucie bezpieczeństwa zostało totalnie zachwiane, to co wydawało się normalne, nagle normalne nie jest. Rynek ubezpieczeniowy reagował stopniowo i też cały czas widzimy to, że jest to żywe. To nie jest tak, że zmiany są na stałe. Początkowo rzeczywiście ubezpieczyciele obserwowali sytuację, co się będzie działo w momencie, kiedy została nam odebrana możliwość spotkań takich stacjonarnych, face to face, takich, do których my byliśmy przyzwyczajeni, coś, co było taką po prostu normą w świecie klient, agent ubezpieczeniowy. No nagle tak, z jednej strony ludzie się okopali, z drugiej strony agenci się okopali, z trzeciej strony część agentów pracuje, z czwartej strony część klientów chce się spotykać, no ale jednak te obostrzenia weszły w życie i takie możliwości nam zabrano. Jak to na wojnie, jest wyścig zbrojeń, więc od razu powstały, znaczy nie od razu, ale zaczęły powstawać wtedy te nowe procedury, procedury zdalnej sprzedaży, procedury zdalnego potwierdzania tożsamości klienta. Więc te programy wszystkie, czy Zoom, czy Teams, inni ci pośrednicy internetowi, to wszystko zaczęło wtedy dopiero wchodzić w życie, czyli coś, co wydawało się wcześniej, że właściwie dlaczego nie istniało to, no po prostu za prawem, nie nadążaliśmy tymi technologicznymi rozwiązaniami i dlatego pełne te weryfikacje, czy tożsamości, czy możliwość złożenia wniosku o ubezpieczenie. Wcześniej było możliwe to tylko i wyłącznie na spotkaniu stacjonarnym. W tej chwili jest możliwość również zrobienia tego online.
Czy agenci ubezpieczeniowi szybko się dostosowali do tej pracy zdalnej, do tego trybu jednak nie bezpośredniego? Bowiem w opinii wielu przedsiębiorców relacja pomiędzy klientem a agentem ubezpieczeniowym to jest relacja indywidualna, relacja twarzą w twarz. To jest pewne przekonywanie, pewien rodzaj rzeczywiście takiej chemii, która musi wystąpić pomiędzy klientem a przedsiębiorcą, pomiędzy agentem a przedsiębiorcą. Domyślam się, że budowanie takiej relacji w sposób niebezpośredni w przypadku rozpoczynania współpracy może być trochę bardziej skomplikowane.
To tak, z jednej strony część agentów odpadła od razu z rynku, bo po prostu się bali pracować. Ci, którzy zostali i próbowali nawiązywać te relacje, na pewno jest to utrudnione. Ta relacja taka internetowa, ona jest dużo płytsza i dużo trudniejsza w ogóle do nawiązania niż taka relacja, którą mamy na żywo. Z kolei podtrzymywanie tej relacji, która już jest stworzona, no to nie nastręcza to problemów, szczególnie w przypadku relacji z klientem, który kupuje produkt, który jest odnawialny co roku, że tam wystarczy może jakieś szczegóły zmienić, jakąś sumę ubezpieczenia, czy podwyższyć, bo majątek zyskał na wartości, czy zakres poszerzyć, bo na przykład jest prowadzona nowa działalność w dobie koronawirusa, rzeczywiście wiele zakładów przebranżowiło się na coś innego, więc akurat z tym nie było problemu. Jeżeli chodzi o nawiązywanie nowych relacji, uważam, że to był bardzo trudny rok. On bardzo obnażył to, że agenci, ci, którzy nie potrafią sprzedawać, a po prostu im się ta sprzedaż trafia, no to im się nie trafiała. Jeżeli się odbiera te zmysły, wszystkie pięć, które, no może z pięciu nie korzystamy przy sprzedaży takiej na żywo, ale jednak korzystamy z większej liczby zmysłów niż tylko to, że się widzimy i słyszymy, jest to bardzo trudne sprzedawać przez internet, co oznacza, że większość sobie z tym nie poradziła. Mówimy o tych nowych klientach.
Rynek jest dynamiczny i sam Pan powiedział przed momentem, że wymagał od agentów i od firm ubezpieczeniowych pewnej elastyczności w działaniu. Czy pojawiły się więc na rynku nowe produkty, które determinowane są w jakiś sposób faktem, że mamy pandemię koronawirusa?
Początkowo to było tak, że ubezpieczyciele trochę wystraszeni tymi potencjalnymi skutkami chorowania na nowego wirusa ograniczyli sprzedaż. Czyli nie można było kupić wszystkich umów, które były dostępne przed 12 marca. Nie można było na przykład ubezpieczyć się wyżej niż na określoną sumę ubezpieczenia, wcześniej nie było sufitu. To były te takie pierwsze ograniczenia, które zostały zastosowane.
Następnie, jak już przyszło lato i zachorowań było mniej, wręcz słyszeliśmy, że walka z wirusem już jest wygrana, te obostrzenia sprzedażowe zostały zdjęte, po czym znowu w tej sprzedaży zdalnej zostały wprowadzone. To jest trochę tak, że reasekuratorzy, czyli ci, u których się ubezpieczają ubezpieczyciele, wymuszają wprowadzenie nowych procedur, wymuszają te ograniczenia w sprzedaży, odraczanie wniosków, jeżeli ktoś przechodził na przykład koronawirusa i był hospitalizowany, był podłączony pod respirator. Nie można takiej osoby ubezpieczyć, choćby chciała. Decyzja o ubezpieczeniu takiej osoby została odroczona. Mówimy tutaj o ubezpieczeniach oczywiście tych osobowych na życie. A z kolei czy coś jeszcze się zmieniło? Było tak, że niektóre umowy miały rzeczywiście wyłączenie odpowiedzialności ubezpieczyciela, jeżeli powodem tego zdarzenia ubezpieczeniowego będzie epidemia. Część ubezpieczycieli tego nie miała, więc u nich się nic nie zmieniło, a z kolei część to miała i takie obostrzenia zdejmowali. Czyli na przykład w ubezpieczeniach turystycznych, tych podróżnych, które obejmują koszty leczenia za granicą. Coraz więcej ubezpieczycieli po kolei ściągało to ograniczenie epidemiczne, ale ściągali je tylko na koronawirusa, a nie na wszystkie epidemie, bo po prostu tracili klientów, niektórzy mimo pandemii i tak muszą podróżować, bo taki mają charakter pracy.
Myślałem, że powie Pan, że pojawiły się produkty w stylu ubezpiecz się przeciwko koronawirusowi albo ubezpiecz się na wskutek gospodarczych konsekwencji koronawirusa albo tego, że na przykład stracisz zyski albo stracisz miejsce zatrudnienia. To już zbyt ekstremalne tezy, rozumiem.
To było, znaczy pojawiły się ubezpieczenia, na przykład była akcja spora, że lekarze byli ubezpieczani bezpłatnie, jeżeli umrą na koronawirusa. Aczkolwiek to jest wąskie ubezpieczenie, bo jeżeli patrzymy na ryzyko śmierci, no to śmierć z jakiegokolwiek powodu, czyli bez znaczenia jaka jest przyczyna, to jest szerokie ryzyko i to jest tak zwany pewniak. Śmiertelność wśród przedsiębiorców wynosi 100%, wszyscy kiedyś umrą, co oznacza, że ubezpieczenie od śmierci to nie jest żadna ruletka. Z kolei ubezpieczenie od koronawirusa, no to to już jest śmierć w bardzo szczególny sposób. To taki produkt na przykład się pojawił. On się pojawił również w ubezpieczeniach grupowych. Jeżeli chodzi o ubezpieczenie dochodu, to znowu możemy spojrzeć na to szeroko. Była kiedyś w Polsce próba ubezpieczenia, właśnie wprowadzenia takiego ubezpieczenia od utraty dochodu wskutek zwolnienia z pracy, bo o tym mówimy.
To się nie przyjęło zupełnie. Cena tego ubezpieczenia była niska, ale zainteresowanie było totalnie poniżej oczekiwań ubezpieczycieli, więc ten produkt był rok i wypadł z polskiego rynku. Jeżeli chodzi o takie ubezpieczenie, rzeczywiście, że ktoś utracił dochody, bo jest epidemia, niestety na to mamy zawsze wyłączenie odpowiedzialności ubezpieczycieli i tutaj nikt się nie pokusił o włączenie tego do zakresu.
Wyobrażam sobie jednak, że rzeczywiście ubezpieczenia na życie i ubezpieczenia zdrowotne w takim czasie, kiedy uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy nieśmiertelni, rzeczywiście wokół nas jest jakaś taka ekstraordynaryjna sytuacja jak epidemia, no muszą się cieszyć większym zainteresowaniem.
Rzeczywiście u tych osób, które były aktywne, które przystosowały się do nowej rzeczywistości, do tych nowych kanałów sprzedaży, do tych nowych procedur, potrafili to wdrożyć, to wszyscy ci, którzy byli zainteresowani, trafiali do mniejszej liczby agentów, co z kolei spowodowało rzeczywiście, że niektórzy odczuli wręcz wzrost. Patrząc na to z innej strony, kiedy jest niepewność, to ludzie raczej trzymają pieniądze, nie szukają nowych wydatków, a ubezpieczenie jest takim kosztem, który jest dodatkowy i który jest traktowany nie jako konieczność, a jako luksus. To jest oczywiście podejście, z którym ja się nie zgadzam, ale jednak ono istnieje, więc nie chcę mówić o chcieństwie, tylko mówię o tym, jak to wygląda. Jest też tak, że część osób przez tą niepewność i przez chęć uniknięcia potencjalnych strat rzeczywiście podjęły decyzję o tym, żeby się ubezpieczyć. Oczywiście, że jest taka grupa i prawdopodobnie jeżeli będą takie badania zrobione, kto się ubezpieczył, bo mieliśmy ten lockdown od 12 marca zeszłego roku, to prawdopodobnie wyjdzie nam z tego zupełnie nowa grupa klientów, którzy potrzebowali silniejszego impulsu do tego, żeby się ubezpieczyć. Część zakładów ubezpieczeń wykonała swój plan sprzedażowy, część jest poniżej, więc ciężko nawet po tych danych stwierdzić, ile to łącznie tych danych. Nie mamy jeszcze pełnych danych za 2020 rok, są dopiero podsumowane 3 kwartały, a ten czwarty będzie pewnie w drugim kwartale tego roku dopiero widoczny.
Jak kształtuje się w takim razie sytuacja, jeżeli chodzi o ubezpieczenia majątkowe? Czy tutaj pandemia coś zmieniła, czy może to jest na tyle stabilny rynek, że tak jak musieliśmy ubezpieczać samochody, tak musimy nadal, tak jak musieliśmy ubezpieczać mieszkania, tak nadal jest to nasza chęć? Czy może widzicie Państwo, że tutaj doszło do pewnych zmian?
Jeżeli chodzi o moją obserwację, to nie zmieniło się tutaj zupełnie nic. Tak jak właśnie obowiązkowe OC nadal jest obowiązkowe, więc nic się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o auto kasko w samochodach leasingowanych, ono nadal jest obowiązkowe i tu się nic nie zmieniło. Jeżeli chodzi o majątek ubezpieczany na przykład, bo bank wymaga pod kredyt, no to tutaj też się nie mogło nic zmienić. Jeżeli chodzi o to, czy nowi ludzie ubezpieczają swój majątek, a wcześniej nie ubezpieczali, ja myślę, że to jest na tym samym poziomie, jaki był przed epidemią. Koszt ubezpieczenia takiego majątkowego, powiedzmy, że ktoś chce ubezpieczyć mieszkanie, i ono ma jakąś wartość. Średnio można to mieszkanie ubezpieczyć za od pół promila do 2 promili. Za taką cenę się ubezpiecza mieszkanie dobrze. To jest na tyle niski koszt roczny, że on nie ma wpływu, ta niepewność na podjęcie decyzji o tym, czy to robić, czy tego nie robić.
Jak wyglądają więc perspektywy dla rynku ubezpieczeniowego? No, teoretycznie zamykamy już pierwszy rok z pandemią koronawirusa, ale póki co obostrzenia są wciąż utrzymane. Lockdowny, miejmy nadzieję, nie będą nas obejmować tak szeroko jak jesienią i wiosną, ale to też jest zagrożenie, które wciąż funkcjonuje. Czy rynek ubezpieczeniowy więc w jakiś sposób dyskutuje, konsoliduje się, konsultuje? Czy jest jakiś zarysowany horyzont na rok 2021, który dla przedsiębiorców i dla konsumentów może mieć duże znaczenie?
Jest tak, że rynek się konsoliduje i to jest trend, który widzimy od paru lat, ale on nie jest zupełnie spowodowany wirusem, on jest raczej spowodowany decyzjami, które zapadają albo gdzieś indziej, albo są związane z regulacjami unijnymi i mali gracze po prostu nie są w stanie spełnić pewnych wymagań dotyczących cyfryzacji. Po prostu nie stać na to małego zakładu ubezpieczeń, stąd są przejęcia, stąd są połączenia, stąd są te wszystkie czy fuzje. No, jakby jest coraz mniej zakładów ubezpieczeń. Póki co jest ich nadal na tyle dużo, że konkurencja nie jest zaburzona. Jeżeli chodzi o to, czy rynek będzie szedł do góry, czy rynek będzie szedł jakby tak horyzontalnie, nie widzę żadnych przyczyn, dlaczego rynek miałby na przykład się pogorszyć. Raczej jeżeli rozmawiamy z doradcami ubezpieczeniowymi, tymi, którzy dotykają tego rynku na co dzień, to jest wielki optymizm i też wyniki tego pierwszego kwartału, jak do tej pory mamy zamknięte 2 miesiące, ale napawają wielkim optymizmem, ponieważ dane to, ile tych składek nowych jest zebranych, to są świetne wyniki, dużo lepsze niż te, które były w zeszłym roku. Wręcz na małej próbie mogę powiedzieć, że to jest plus 70% rok do roku.
Przedostatnie moje pytanie dzisiaj podczas naszego podcastu Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości dotyczyć będzie porad i informacji skierowanych do naszego głównego odbiorcy dzisiejszej rozmowy, czyli do przedsiębiorców. Z Pana punktu widzenia jako niewątpliwie eksperta do spraw ubezpieczeń, o czym przedsiębiorcy powinni w najbliższym czasie pomyśleć, jeżeli chodzi o zabezpieczanie swojej działalności, a także o kierunki ubezpieczeniowe?
Przede wszystkim powinni myśleć o tym, że najważniejszą osobą w firmie jest właśnie właściciel tej firmy, że to on stworzył tę firmę i nie chodzi tylko o to, żeby ubezpieczyć te samochody, majątek firmy, ale właśnie ubezpieczyć siebie. Jeżeli by te samochody stracił, jeżeli by ta firma, budynek by się spalił, tak czy inaczej za rok czy za dwa zostałoby to wszystko odtworzone, bo największym majątkiem firmy jest właśnie ten przedsiębiorca, który Stworzył to, który jakby to on ma zdolność tworzenia tej firmy i prowadzenia tej firmy i to dzięki niemu ta firma zarabia. Więc powinien pomyśleć, oczywiście to nie znaczy nie ubezpieczać samochodów, nie ubezpieczać budynków i nie ubezpieczać sprzętu, ale są te zdarzenia, które dotyczą przedsiębiorcy jako osoby. I teraz jedna rzecz to jest się ubezpieczyć oczywiście w razie śmierci. Wszyscy jesteśmy śmiertelni i tutaj nic się nie zmieniło. Czy pandemia, czy nie pandemia, jakby nie ma tutaj żadnych zmian. Ubezpieczyć się w razie śmierci i wziąć pod uwagę wiele tematów. Jest tutaj cała sukcesja, czyli co się stanie z tym biznesem w momencie, kiedy przedsiębiorcy nie będzie, w zależności od formy prawnej prowadzenia tej działalności, będzie to działało trochę inaczej. Inaczej w przypadku jednoosobowej działalności, inaczej w przypadku spółki kapitałowej, a inaczej też w przypadku tej spółki osobowej. Czyli zabezpieczyć, unieśmiertelnić tą firmę. To jest jeden temat. Drugi temat to jest zabezpieczyć rodzinę. I teraz zabezpieczyć tą rodzinę po pierwsze przed wszystkimi długami spadkowymi, poukładać ten majątek tak, żeby rodzina mogła nim bez problemu zarządzać. Napisać testament, kolejna sprawa, zabezpieczyć wszystkie długi, zostawić po sobie prywatną rentę. Przypominam, że ZUS w razie śmierci wypłaca 4000 zł. To jest to nasze świadczenie państwowe. To jest to w razie śmierci. I teraz drugi temat to jest w razie trwałej niezdolności do pracy. I to jest jeszcze gorsza sytuacja, bo to jest tak, jakby człowiek umarł, bo nie może zarabiać, ale żyje i trzeba się nim jeszcze zajmować. To jest jeszcze większe z punktu finansowego, jeszcze większe piekiełko dla rodziny. I teraz zapewnić sobie na pewno prywatną rentę i duże odszkodowanie, takie, które będzie wystarczało na to, żeby zapłacić czynsz, zapłacić rachunki, utrzymać siebie czy utrzymać rodzinę, ale też w większości przypadków jest tak, że ktoś jest ubezpieczony, dostaje to odszkodowanie i następnie to odszkodowanie wydaje na prywatne leczenie, na państwowe nikt nie leczy. I teraz znowu ten plan nie działa do końca, jeżeli odszkodowanie, które było przeznaczone jako uzupełnienie tego utraconego dochodu, zostaje wydane na prywatnych lekarzy, na badania, na zabieg, operację, na aptekę, sprzęt rehabilitacyjny, czy też prywatną rehabilitację. Czyli chodzi o to, żeby podejść do tematu dwutorowo. I odszkodowanie, i pokrycie tych kosztów tej prywatnej służby zdrowia, czy mówimy tutaj o zagranicznej służbie zdrowia, czy mówimy o tej polskiej prywatnej służbie zdrowia. Leczenie nowotworów za granicą kilkaset tysięcy, kilka milionów. W Polsce dlaczego ludzie umierają na te nowotwory? Bo po pierwsze diagnoza jest za późno, po drugie nie ma czym leczyć. Z tych 90 kilku innowacyjnych metod leczenia nowotworów za granicą w Polsce jest dostępnych 16, tylko 16, a wprowadzenie każdej kolejnej trwa 9 kwartałów, czyli powyżej 2 lat, refundowane są tylko 4. Czasami to jest ten dylemat, że tak, możemy się leczyć, ale musimy zapłacić i kosztuje to kilkanaście tysięcy miesięcznie, Czasami trzeba wydać te kilkaset tysięcy, kilka milionów, żeby się wyleczyć i jest to możliwe tylko za granicą. Najgorszy jest ten dylemat, że tak naprawdę tylko od pieniędzy zależy, czy człowiek przeżyje, czy nie. Czyli można go wyleczyć, ale pytanie, czy ma na to pieniądze. To od tego się powinni ubezpieczyć. To, że złamie rękę, złamie nogę, powiedzmy, że to jest dużo mniej ważne. 2 miesiące i wróci do tej pracy, będzie w pełni mobilny. Od tego oczywiście też się można ubezpieczyć. Zabezpieczyć się od tej prywatnej, powypadkowej służby zdrowia, żeby właśnie nie martwić się tymi procesami, które są kosztowne, a tak naprawdę do ubezpieczenia to są grosze.
I ostatnie pytanie, ostatnia minuta naszej rozmowy. Mądry Polak przed szkodą. Książka pana autorstwa od kilku miesięcy jest już dostępna. Kilka słów dla przedsiębiorców. Kto powinien po nią sięgnąć i przed jakimi okolicznościami najlepiej?
<laughs> Najlepiej od razu. To jest tak, że książka jest napisana dla normalnego człowieka. Przedsiębiorca to jest też człowiek, więc jakby jest w tym moim targecie, dla którego ja pisałem. Książka traktuje o tym, jak się dobrze ubezpieczyć, czyli jest to w formie takiego lekko pisanego poradnika, porusza bardzo ważne kwestie i oczywiście to nie jest tak, że to jest żart z ubezpieczenia, żeby się łatwiej czytało. Nie, tam jest po kolei napisane, co należy wziąć pod uwagę, jakie istnieją te ryzyka, od czego można się ubezpieczyć, od czego warto, na co zwrócić uwagę, co agent powinien powiedzieć, jakie wyłączenia odpowiedzialności są akceptowalne, a które to są już takie, powiedzmy, że wymyślane. Jest to instrukcja, którą jeżeli człowiek w 2 wieczory spokojnie może przeczytać, jeżeli będzie robił notatki, to tak, będzie wiedział po prostu i czego oczekuje i mniej więcej jak to załatwić. Czy się ubezpieczać, jak się ubezpieczyć i u kogo to zrobić.
Książka do kupienia. Nasza rozmowa będzie pewnie do odsłuchania. Mam nadzieję, że zarówno w formie słuchanej, jak i pisanej dostarczyliśmy przedsiębiorcom dużej dawki niezbędnych, praktycznych informacji. Gościem podcastu Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości był dzisiaj Paweł Skotnicki.
Dziękuję.
Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.